Dąbrowski. Jeżeli już jesteśmy z tej strony naszej galerii, no to przywitamy juniora, więc właśnie Kubę Piątka, którego już tutaj w pewnym sensie wywołał do tablicy Jacek Czachor. Witamy serdecznie. No, a proszę Państwa, tutaj to już jest ciężka artyleria, powiedziałbym, z tej strony. A więc no, człowiek, który chyba odniósł w tym roku swoje największe sukcesy. Nawet nie chyba, a na pewno. A więc Rafał Sonik, triumfator Dakaru 2015. Adam Małysz. Też myślę, że przedstawiać go nie trzeba. Pilot Adama Małysza, a więc Xavier Panseri. Trzecie miejsce w tegorocznym Dakarze. Kuba Przygoński, a więc zawodnik, który może pochwalić się najwyższą lokatą spośród polskich zawodników w kategorii motocykli. Szósty był w Dakarze, no ale znudziły mu się motocykle i wierzy, że samochodem dojedzie do mety na wyższej pozycji, a do tego celu poprowadzi go jego pilot, a więc Andrzej Rudnicki. No a proszę Państwa, gospodarzem, myślę, że do tego też się już zdążyliśmy przyzwyczaić, gospodarzem tych wszystkich naszych spotkań jest zawsze niezawodny pan dyrektor Leszek Kurnicki. Serdecznie pana dyrektora witamy. Proszę Państwa, Orlen Team to wielkie przedsięwzięcie sportowe, ale to również wielkie przedsięwzięcie marketingowe. Taki jest dzisiejszy współczesny sport, ten sport no, na najwyższym poziomie, przez oczywiście to duże, bardzo duże powiedziałbym S. Naturalnie, że koncern PKN Orlen, tworząc zespół Orlen Team, miał określone cele marketingowe.